I po prostu weź głęboki wdech i wydychając powietrze, zacznij odpuszczać wszystkie napięcia. Wyjątkowy mamy moment na to, aby połączyć się w polu serca z wszystkimi istotami na ziemi. Najlepiej zamknij oczy i po prostu pozwól sobie na to, by zanurzyć się w polu serca. Oddychaj głęboko i spokojnie. I wyobraź sobie, że z przestrzeni kosmicznej właśnie teraz spływa do ciebie świetlista energia, boska energia, która dopływa do twojego serca. Otula cię niczym świetlisty, srebrzysto-biały płaszcz. Delikatnie, miękko, przynosząc najlepsze informacje i najlepsze możliwości. Oddychając tym światłem, zauważ, jak rozluźniają się mięśnie twojego czoła i rozluźniają się mięśnie wokół oczu, jak rozluźniają się policzki. Rozluźnia się żuchwa, szczęka i rozluźnia się język. I to przyjemne rozluźnienie schodzi w dół Obejmuje szyję, krtań, gardło, klatkę piersiową, ramiona, przedramiona, dłonie. Rozluźniają się wszystkie mięśnie wzdłuż kręgosłupa, całe plecy. Boskim światłem wypełnia się rdzeń kręgowy, cały układ nerwowy i każda twoja komórka, każda cząsteczka twojej istoty przyjmuje teraz boskie światło, które spływając niżej obejmuje miednicę, biodra, uda, łydki i stopy. I wejdź do swojego serca. Odnajdź w nim to najważniejsze miejsce. Centrum Wszechświata. Tę swoją boską cząstkę. Centrum boskiej mądrości i inteligencji. I oddychaj z tego właśnie miejsca. I oddychając głęboko i spokojnie, zauważ, jak światło z Twojego serca rozchodzi się coraz szerzej. Oddychaj, emanując tym światłem pełnym wdzięczności, miłości, jedności. Kiedy zdasz sobie sprawę z tego, że właśnie teraz tysiące, może miliony takich serc łączą się z Tobą. Możesz poczuć tę moc i pokój. I przywołaj do swojego serca radość. Ujrzyj wewnętrznym okiem wszystkie najradośniejsze i najpiękniejsze chwile Twojego życia. Życia, które zostało Ci dane po to, by doświadczać. By doświadczać i cieszyć się z każdej chwili witalności. Przywołaj tę radość jeszcze mocniej. I zobacz, jak pole Twojej radości łączy się z radością wszystkich istot na ziemi, z miłością i wdzięcznością wszystkich istot w kosmosie. Miliardy świetlistych promieni biegnących z miliardów serc ku Tobie, a od Ciebie ku nim. Potężne świetliste pole, w którym możesz odczuwać tę radość i tworzyć właśnie teraz. Przywołaj do swojego serca kolejną falę boskiej wdzięczności, radości i miłości. I wyślij tę falę na cały wszechświat. Zobacz, jak jasność obejmuje tę wielką przestrzeń kosmiczną, w której płyną najlepsze możliwości, najlepsze opcje. I nie musisz świadomie wiedzieć, jak kreować konkrety. Kieruj się intencją serca.
Wyślij ku wszystkim istotom, każdemu człowiekowi, każdemu zwierzęciu, roślinie. Wyślij do każdej gwiazdy ciała niebieskiego, do każdego minerału i do każdej kropli wody intencję kocham Cię. I obserwuj, jak cicha wibracja w Twoim sercu potężnieje, rośnie, wzrasta, unosi się ponad wszystkie ograniczenia, unosi się ponad wszystko to, co było kiedyś trudne, niepokojące. Zauważ tę potężną energię łączącą teraz wszystkie istoty, również te, które nie są w tej chwili świadome. Swoim aktem woli, pełnym miłości i wdzięczności, czynimy dobro i z intencją wspaniałego wejścia w ten czas, który teraz następuje, łączymy, wzmacniamy i potęgujemy miłość. Jesteś cząstką boskiej inteligencji.
Jesteś tutaj, ponieważ miałeś tu być. Nic nie dzieje się bez przyczyny. Oddychaj miłością. Oddychaj boskim światłem. Wyraź intencję, by wszystko to, co było Twoim konfliktem, zniknęło w blasku boskiego światła. By wszystko to, co dotychczas jeszcze ograniczało Twój wzrost, rozpuściło się. I zauważ, jak każda cząsteczka Twojej świetlistej istoty rozbłyskuje nagłym, jasnym światłem, niczym supernowa. Jest w tym wszystkim wyższy boski porządek. Wyjdź ponad ego, ponad swoje ciało, ponad ziemię, ponad ten czas i ponad bycie człowiekiem, ponad materialny paradygmat. Zaglądając w centrum swojego serca, będąc w nim i odczuwając, Uświadom sobie, kim jesteś. Kim jestem. Kim naprawdę jestem. Oddychaj w wolności, w miłości, we wdzięczności, poza przestrzenią, poza czasem, poza umysłem, poza, będąc w środku i na zewnątrz, wszędzie i nigdzie, każdym i nikim, zawsze i nigdy. W intencji miłości, wdzięczności, jedności, połączenia.
Oddychaj, łącząc się w transformacji, obdarowując cały wszechświat wibracją miłości i zachowując ten stan, powoli zacznij powracać do stanu normalnej świadomości, jednocześnie pozostając w polu miłości, w jedności z wszystkimi. Dziękuję Ci za spotkanie.